Dzień dobry, dzień dobry z rana. Ja jeszcze teraz na chwileczkę przyszłam sobie do łazienki. Nałożę sobie tą pastę, ten węgiel, głęboko oczyszczająca pasta do twarzy od marki Iossi tutaj na nos. Słuchajcie, czuję, że mój nos potrzebuje takiego mocniejszego oczyszczenia, więc ja sobie tą pastę tylko tak na nos nałożę, a za chwilę po takich 10 minutach ją zmyję. W międzyczasie oczywiście sobie kawkę zrobię. Powiem Wam, że świetnie mi się sprawdzają te kosmetyki Iossi. Jak macie problem właśnie z takimi czarnymi kropkami na nosie, no to ten węgiel sprawdza się rewelacyjnie. Moim jeszcze takim ulubieńcem jest ta nawilżająco oczyszczająca pasta peelingująca z czym? Ryż i kokos. No, także ja sobie tak tylko na nos to nałożę. Zaraz sobie to zmyję. Idziemy robić kawkę. No dobra, ja sobie już przyszłam na balkon troszeczkę z kawką. Czekajcie. Ten skurczybyk się nie chce zamknąć, a mi jeszcze Antosia śpi. Ja sobie przyszłam na sekundkę na balkon, póki mam tą maseczkę na nosie. I słuchajcie, ostatnio kupiłam książkę. Bardzo rzadko zdarza się, że ja książki kupuję. Ja jestem raczej tego zdania, że ja lubię pożyczać książki. Zwłaszcza, że ja nie jestem jakimś molem książkowym, więc ja książek nie kolekcjonuję. Natomiast ja obserwuję Damiana Zduńczyka, czyli Stiflera, już dosyć długi czas. Nie powiem, bo ja ekipę Warsaw Shore oglądałam, jak były te takie pierwsze sezony. Mam też kontakt z Anią Ryśnik, też właśnie z tych pierwszych sezonów z Warsaw Shore. Damian i Ania przeszli naprawdę, mam wrażenie, taką ogromną metamorfozę wewnętrzną. Wewnętrzna i zewnętrzna. Natomiast bardzo ich sobie cenię za to, co oni ogólnie działają w internetach. Stifler na przykład, Damian jest ogromnym, zagorzałym takim wielbicielem zwierząt. Wielokrotnie widziałam na jego relacjach, że odwiedza schroniska, adoptuje, zresztą sam ma 4 psy. Wielokrotnie też robił takie akcje sprzątania właśnie gdzieś tam jakichś miejsc, w miejscach, w których mieszka. Ania to jest naprawdę wielka, mega pozytywna duszyczka, jeżeli chodzi o takie pozytywne wibracje, pozytywną energię. Oboje też się zajmują bardziej taką jakby, nie wiem jak to nazwać, nie astrologią i tak dalej, natomiast takim wewnętrznym Wiecie, teraz jest taka, no tam będzie się tłukł normalnie. Joga i te sprawy, medytacja, energia. No, także z ciekawości sobie kupiłam jego książkę, bo akurat obserwując go na relacjach, dał znać, że książka już nie będzie w ogóle dostępna nigdzie w sprzedaży. Wyprzedaje wszystko, co było wydrukowane i słuchajcie, za parę groszy kupiłam książkę. Ja ogólnie bardzo lubię czytać biografie, takie życiorysy, ogólnie książki na faktach, zresztą tak samo jak i filmy, więc ją się niesamowicie lekko czyta. To jest po prostu takim językiem, no na pewno nie jakimś pisarskim napisane, tylko takim normalnym, takim jakby właśnie Stifler Damian tutaj siedział i opowiadał to wszystko. Także ja sobie teraz, póki siedzę z tą maseczką na nosie, siedzę, będę trochę czytać, a wy dajcie mi znać w ogóle, czy oglądaliście Warsaw Shore, a może jeszcze oglądacie, bo teraz te ekipy cały czas lecą, ale to już nie jest to, co było kiedyś niestety. Wcześniej się to tak lepiej po prostu oglądało, także dajcie znać, jestem ciekawa, czy też tego typu rzeczy się oglądało. Dobra, czytam książkę. Dobra, ja się właśnie ogarniać zaczęłam troszeczkę, bo no jadę do Gabrysi na te paznokcie dzisiaj. Nie wiem, co będę robić, słuchajcie, tak zresztą jak zwykle na spontanie. Makijaż też taki dzisiaj delikatny sobie zrobiłam. Nałożyłam sobie podkład z Elever, tylko wyłącznie dziewczyny na tą mgiełkę. Ona mi się tylko na tej mgiełce po prostu ten podkład trzyma rewelacyjnie. No, także ja się ogarniam. Nie wiem, co będę robić. Zaplotłam sobie wczoraj dwa warkoczyki, bo ja mam niesamowicie podatne włosy na stylizację i ja jak sobie zaplotę warkocza nawet na chwilę, na dosłownie kilka godzin, to ja mam takie fale. Także takie byle jakie od góry sobie zaplotłam i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i muszę dzisiaj jechać, odebrać w końcu te spodnie, bo już czekają. <laughs> Już czekają. Dobra, to ja się ogarniam tak szybciutko. Aha, jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że cały czas używam również te kosmetyki Hocus Pocus. To są te kosmetyki też dedykowane osobom z tatuażami. Tutaj mamy takie serum mikrozłuszczające, a tutaj mamy taką emulsję, to jest taki serum, ale takie bardziej olejowe. Zarówno jedno i drugie cudownie przy takim systematycznym stosowaniu podbija intensywność właśnie tatuażu, więc jeżeli macie takie dosyć mocne, gdzieś tam wyblaknięte tatuaże, to taki zestaw polecam Wam. Najpierw nakładamy to mikroserum, żeby złuszczyć martwy naskórek.
Ta skóra, żeby była taka bardziej delikatna i złuszczona właśnie, jeżeli chodzi o martwy naskórek, a na to później nakładamy to serum olejowe, które jest, ono ma tutaj też beta-karoten, więc słuchajcie, z automatu skóra robi się taka jakby bardziej opalona, ale to wiadomo, że to trzeba intensywności i czasu. No i ja sobie zawsze na twarz nakładam to i dodatkowo tutaj na te moje tatuaże. Dobra, to ja się odezwę, myślę, że już dopiero z samochodu, a jeszcze wcześniej może Wam stylówkę pokażę. I już jestem gotowa. Słuchajcie, włosy wyszły naprawdę super, patrzcie na to. A moja stylówka dzisiaj to jest, słuchajcie, top z Ocean Apart i spodnie z Sinsaya, które... O, tam jest jeszcze moje zamówienie, jeszcze będę na pewno coś nagrywać. Spodnie wyglądają w ten oto sposób. No i sandałki. Sandałki ze Stili. Słuchajcie, na Stili cały czas jeszcze do końca września, sierpnia działa mój kod rabatowy. Do tego wzięłam sobie tą torebeczkę Lavergo. No i tak wygląda moja stylówka. Powiem Wam, że lata takie 80., 90. chyba, kiedy wchodziły dzwony, wielkie pory, ale wiecie co? Nie czuję jakiejś wielkiej potrzeby, żeby eksponować cały czas, nie wiem, jakoś nogi. Ja się tak dobrze czuję. Ważny jest balans. Jeżeli mamy duży dół, portki, spodnie, spódnice i tak dalej, to żeby góra właśnie była dopasowana i wydaje mi się, że wygląda super. Także ja uciekam do Gabrysi na paznokcie. No i słuchajcie, jadę już do domku, paznokcie zrobione, wyglądam prawie jak Shakira. <laughs> Nie no, podobają mi się te włosy, tylko mi troszeczkę się wyprostowały. Następnym razem muszę sobie więcej chyba lakieru dać na włosy. Pazurki są piękne, zrobione, nie są za długie, nad czym mi zależało, także jak tylko dojadę do domu później, to Wam pokażę. No, ale podobają mi się. Tak, tak, podobają mi się. Jest bling, bling, a tymczasem jadę jeszcze do sklepu, muszę kupić coś do jedzonka na jutro, na obiadek i lecimy. I w ogóle czekają, jadę właśnie jeszcze odebrać do paczkomatu paczkę i dzisiaj ma mi przyjść paczka z Vipery, ponieważ dostałam się, oni szukali ambasadorki ich marki Vipera, także jestem jedną z kilku nowych ambasadorek marki, także no na Instagramie i na YouTubie na pewno będziemy sobie testować nowe kosmetyki Vipera. No, także zobaczymy. No dobra, ja już jestem w domu. Jak to zawsze bywa, jak przychodzę z miasta, to się przebieram w takie właśnie typowo domowe rzeczy i zazwyczaj ostatnio teraz śmigam cały czas w tym właśnie kombinezonie, który jest z Hemu.
Z H&M-u, ale ja go kupiłam na Vinted i on jest po prostu nie do zdarcia. Rewelacyjna jakość. Czasami się właśnie w sieciówce uda taką perełkę trafić. Odebrałam moje spodnie od krawcowej. Słuchajcie, zapłaciłam 15 zł. Później Wam najwyżej pokażę, bo też ich nawet nie mierzyłam. Powiedziałam, że nie chce mi się u Pani mierzyć. Najwyżej jutro po prostu, jak będzie coś nie tak, to po prostu podjadę. Ale myślę, że będzie dobrze. I odebrałam sobie przesyłkę. Słuchajcie, pudełko ILoveBox, lipcowe pudełko ILoveBox. Szykuje się kolejna fajna edycja przy współpracy właśnie ILoveBox i youtuberki. I na razie nic Wam nie będę mówić, ale planujemy kolejne bardzo fajne pudełko, więc tym razem może otworzymy razem i zobaczycie, co w lipcowym pudełku ILoveBox się znalazło. Także otwieramy i słuchajcie, w lipcowym pudełeczku ILoveBox. No i już Wam pokażę, co się tutaj znalazło. Między innymi mamy wrzucone dwie herbatki Tekhane brzoskwiniowe. Co prawda ja herbatę, słuchajcie, piję tylko w sezonie jesień-zima, takie owocowe, latem to ja naprawdę herbaty nie piję. Kawę raz dziennie z rana, tak, a tak to woda. Tą maskę już kiedyś miałam, czyli maska złota od Sunew. Powiem Wam, że bardzo fajnie ona tak lekko liftinguje i chłodzi. To jest taka maseczka, powiedziałabym, bankietowa przed imprezami jakimiś. Dobrze jest nałożyć sobie taką fajną, kojącą maskę na twarz. Wtedy skóra jest bardzo fajnie nawilżona. No i później można przejść do makijażu. Dalej tutaj mamy markę Equilibra, czyli produkty, które ja znam i akurat tu są te próbeczki właśnie tego aloesu. Ja mam taki pełnowymiarowy. Tutaj mamy jeszcze jakieś próbeczki z Pyunkang, te znam również. Mamy coś do stóp, do pielęgnacji właśnie pięt, także taka tarka. Tego typu produkty mi się przydają. Marka Orientana, co to tak jest dziwnie zaklejone? Czemu to jest tak zaklejone? Czekajcie, odkleję to. Z marki Orientana mamy jakiś tonik do włosów. O, pierwsze widzę tego typu produkty. Tutaj mamy, to jest, dobra, specjalistyczny żel do higieny intymnej. Mamy z marki Orientana również serum do twarzy. Takie o. Tutaj mamy Floslek, czyli krem BB tonujący. Będziemy sobie to wszystko testować. Marka Centella, jakiś filtr przeciwsłoneczny. O, to będzie spoczko. Jeszcze jedna herbatka. O, dwa te olejki. Nie olejki, tylko te takie żele. To jest bardzo fajna marka, ja ją bardzo lubię. Miałam już swego czasu taki inny peeling właśnie, body scrub, i tutaj mamy peeling do ciała z zieloną herbatą. O, to może bardzo fajnie pachnieć tak orzeźwiająco. Tutaj mamy O, super, mgiełka, tropikalna mgiełka do twarzy. O, widzicie, ja myślałam, że to jest do ciała. No ale może być też do ciała. Marka Ami, czyli odżywczo nawilżający balsam do ciała i coś, co mnie bardzo interesuje, no to mamy kurację Biotaminę i słuchajcie, jest to kolagen. To są te szoty takie kolagenowe do suplementacji. Także tego powiem Wam, że jestem ogromnie ciekawa. Może ja to, może z tymi nowymi paznokciami nie będę szaleć tak od razu, bo to kurczę jeszcze sobie, nie daj Boże, je złamię, to będzie w ogóle problem. Tak się one prezentują. To są takie właśnie szociki, także jestem ciekawa, czy one są dobre w smaku. Także tak wygląda lipcowe pudełko od marki ILoveBox. Fajna pielęgnacja, widzicie, że to jest w większości taka bardziej naturalna pielęgnacja. No i wyczekujcie, zobaczycie, co my dla Was przygotujemy. No i tutaj jeszcze przyszła mi dzisiaj ta przesyłka ambasadorska z Vipery. No taka mała ta paczuszka. Nie ukrywam, że myślałam, że będzie trochę więcej tych kosmetyków, ale to jest taka pierwsza paczka. Czekam na wiadomość właśnie od Vipery, co i jak dalej, bo mam poczekać, ale tutaj Wam pokażę, co dostałam. Słuchajcie, no tego jestem bardzo ciekawa. To jest <laughs> to coś, co mi się naprawdę teraz przyda. Taki puder na odrosty. Fajnie, że jest czarny. No przetestujemy sobie to. Powiem Wam, że to jest akurat teraz jak dla mnie jak najbardziej, bo mam już dosyć spory odrost. To jest też ładne, bo sprawdzałam. To jest taki rozświetlacz brązujący w kremie, natomiast to powiedziałabym, że to jest bardziej do ciała niż na twarz. Mamy puder czy bronzer, puder w kulkach jakiś. Mamy coś takiego, a nie wiem jak to używać, muszę sobie poczytać, jakiś matujący mus do twarzy, dwie pomadki w kremie, z czego jedna jest, patrzcie, jaka mocno no wżera się, bo mi nie chce to zejść i mam tutaj liner. Dobra dziewczyny, ja przyszłam sobie zmyć makijaż. Ściągnięcie połówek rzęsek. Powiem Wam, że te rzęski akurat naprawdę bardzo lubię i bardzo fajnie mi się trzymają. Zrobimy sobie taki szybki demakijaż. Jezus, tak mnie oko swędzi, że normalnie zaraz oko wydubię. Dzisiaj nakładałam sobie ten podkład z Elever tylko właśnie na tą mgiełkę i słuchajcie, on się trzyma na tej mgiełce naprawdę rewelacyjnie. No niestety na razie mój kod rabatowy w Elever nie obejmuje podkładów. Natomiast myślę, że to się wkrótce zmieni. Dzisiaj użyję sobie Mizon i to jest taki olejek właśnie do rozpuszczania makijażu. Ja bardzo, zresztą, o Jezus, co tu się zapchało? Bardzo lubię właśnie w demakijażu. Okej. Bardzo lubię w demakijażu taki właśnie demakijaż dwuetapowy, wieloetapowy, na dobrą sprawę. Na samym początku właśnie te olejki.
To, co tutaj miałam na ustach, to słuchajcie, jest tylko ta kredka z Lamel i muszę sobie ją upolować i kupić, bo niestety już mi się kończy. Na Ekobieca jej nie ma, nie wiem, czy jest na Ezebra, ostatnio nie była dostępna. Także tak rozpuszczam makijaż. No i jak mam tak rozpuszczony ten makijaż, oczywiście rozmazany, to ostatnio intensywnie testuję właśnie te kosmetyki Iossi, które dostałam w przesyłce PR-owej.
Później make-up.
To jest ogólnie nowość, słuchajcie, duża pojemność, bo mamy tutaj aż 200 ml, natomiast butelka jest szklana, więc trzeba z tą butelką uważać, żeby czasami jej, nie daj Boże, nie upuścić, bo mamy już po produkcie. I mamy tutaj delikatny, prebiotyczny żel do mycia twarzy z aloesem, z kwasem hialuronowym i on jest o takim przepięknym, powiedziałabym lekko cytrusowo-korzennym zapachu. Nie wiem, wyczuwam tutaj gdzieś imbir. Fajnie, że nie podrażnia, nie szczypie w oczy. Ja go bardzo lubię właśnie w takim kolejnym etapie demakijażu. I na koniec nałożymy sobie maseczkę i płatki. No dobra, ja sobie demakijaż zrobiłam, a teraz nałożę sobie maseczkę i dzisiaj no, czuję, że moja skóra potrzebuje takiego mocnego nawilżenia, więc pójdzie maseczka od Heimish z czarną herbatą. O kurczę.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.